Polacy grali na Euro swoje, problem w tym, że przeciwnicy nie grali naszego. A teraz swoje zaczęli grać politycy. Prezes PiS, pan Jarosław Kaczyński, tupnął i zaproponował 3 kroki do naprawy polskiej piłki. Jarosław Kaczyński mało zna się na piłce, ale na krokach się zna, potrafi chodzić. No a o co chodzi w tych trzech krokach? No tak, pierwszy krok, zmiana ustawy o sporcie po to, żeby móc ustanowić kuratora, drugi kurator PZPN, trzeci powołanie Narodowego Centrum Rozwoju Futbolu, czyli kolejne centrum dublujące działanie już istniejącego centrum tego PZPN-u. Gdyby mnie coś takiego przyszło do głowy, to publicznie bym się z tym jednak nie obnosił. Wystąpienie Jarosława Kaczyńskiego jest to klasyczny przykład działania polityka na podpinkę. Znaczy polityk podpina się pod wydarzenie, którym tak naprawdę się mało interesuje, po to, żeby zaistnieć. To samo Zbigniew Ziobro zaproponował powołanie ponad podziałami podkomisji sejmowej, która przygotowałaby raport na temat sytuacji w PZPN-ie. Oczywiście politykom nie chodzi w pierwszym rzędzie o dobro piłki, tylko o zaakcentowanie jakiejś tam porażki, która wystąpiła za kadencji aktualnego rządu. A ja, nie chcąc być gorszy, też zadziałam na podpinkę, żeby zaistnieć w mediach, nie? I zaproponuję czwarty krok do tych trzech pana Kaczyńskiego. Podbój świata. Wtedy tylko my, Polacy, będziemy grać i będziemy najlepsi. I Polska będzie mistrzem Polski dożywotnio. Polska gola.